Nie, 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 poczekamy.
Będziesz płakać, będziesz błagać, żeby ja cię nie biła.
Ty już płaczesz.
Nie bałam się Dominiki, nie bałam się Nanami, a ciebie, biała się też nie będę.
Co tam się działo? Wygląda na to, że Fame wymyka się spod kontroli. A wszystko przez kontrowersyjny incydent na tle rasistowskim podczas wczorajszej konferencji. Jakie będą tego konsekwencje? Czy znów wszystko przeminie z wiatrem? Zobaczymy także, jak podobne sytuacje w innych dyscyplinach wpłynęły na dalsze losy zawodników, klubów czy kibiców. Czy w świecie, jakim żyjemy, są jeszcze jakieś zasady? Dlaczego jedni mogą więcej, a drudzy mniej? Zaczynamy!
Ostatnio też pisałeś, że mogłabyś mi za garażami, tylko się policji boisz. To może teraz spróbujesz, co?
Tak.
Liza kontra navcia. Zastanawiam się, jak to jest możliwe, że w dzisiejszych czasach obserwujemy taką asymetrię w reakcjach społecznych. Dlaczego osoba o ciemniejszym kolorze skóry może pozwolić sobie na komentarze, które w odwrotnej sytuacji byłyby uznane za niedopuszczalne? Żyjemy w czasach, gdzie osoby częściej znajdujące się w roli poszkodowanych mają więcej przywilejów. To jest naprawdę chore. Przykładem może być sytuacja związana z wprowadzeniem na rynek chatbota. Na początku jego działania można było zauważyć, że łatwiej przychodziło mu żartowanie z osób białych niż z czarnoskórych, podobnie jak w przypadku dowcipów dotyczących płci. Przechodząc do konkretnego incydentu, który miał miejsce wczoraj na konferencji Fame, wyobraźmy sobie scenariusz, w którym to biała dziewczyna wypowiada się obraźliwie w stosunku do czarnej dziewczyny. Reakcja byłaby natychmiastowa: kary, oburzenie społeczne i inne konsekwencje. Ciekawe, czy w tej sytuacji, gdzie to jednak osoba ciemniejsza obraża, reakcja będzie podobna. Fame ryzykuje wiele, prowadząc biznes na tak delikatnym gruncie, gdzie napięcia pomiędzy uczestnikami są na porządku dziennym. Może to prowadzić do puszczenia nerwów i przekroczenia pewnych granic, co z kolei generuje problemy prawne federacji. Przecież wystarczy jakaś skarga na YouTubie i zaraz góra może się tym zająć. I Fame dopiero wtedy może zacząć mieć poważne problemy. Co prawda Liza przeprosiła po konferencji za swoje niestosowne słowa w stosunku do koloru skóry czy ubioru innych dziewczyn, ale co to teraz zmieni? Słowa wypowiedziane w emocjach na żywo były na pewno szczere, a ona sama bardzo dużo straciła w oczach ludzi, choć i nawet przed tym jakoś nie była za bardzo lubiana przez społeczność internetu. Ciemna dziewczyna z Ukrainy nie ma aktualnie łatwego życia. Zobaczymy, co będzie dalej. Ogólna reakcja na te wydarzenia doskonale pokazuje, w jak nietypowym świecie żyjemy. Ostatnie wydarzenia dowodzą, że emocje biorą górę nie tylko nad samymi zawodnikami, ale i nad fanami sportowych wydarzeń. Osoby interesujące się piłką nożną na pewno wiedzą, o czym mówię.
Chodzi o sytuację Viniciusa Juniora, skrzydłowego Realu Madryt. Podczas meczu z Walencją Vinicius został wyzywany przez kibiców drużyny przeciwnej na tle rasistowskim, co doprowadziło do jego czerwonej kartki za niesportowe zachowanie. Jednak Hiszpański Związek Piłki Nożnej postanowił cofnąć tę karę po analizie zapisów meczowych. W odpowiedzi na zachowanie kibiców Walencja otrzymała karę grzywny w wysokości 45 tysięcy euro, a jedna z ich trybun została zamknięta na 5 spotkań. Dodatkowo hiszpańska policja zatrzymała osoby podejrzane o rasistowskie obelgi wobec Viniciusa, z czym wiążą się zarzuty prawne. Ta sytuacja pokazuje, jak ważne jest ściganie rasistowskich zachowań w sporcie i jak decyzje podjęte na boisku mogą mieć poważne konsekwencje. Czy OMZRIK waszym zdaniem powinien zająć się Fame, tak jak Związek Hiszpański zajął się kibicami Walencji? Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli podobają wam się takie tematy, a my na dziś kończymy. Strzała!